Hej, kochani, dziś, moi drodzy, mamy nie dotknąć wybranego kolorku, czek niebieski. Niebieski, wpisujemy tu niebieski. Mamy nie dotknąć go. Jak to zrobimy? O matko, będzie mega trudno. Ale mam nadzieję, że wy łapeczki w górę już zostawiliście już dawno i że nie będzie problemu z tym kolorem, bo akurat możemy się nawet zrespawnić na jakiejś wyspie, która będzie otoczona niebieską wodą. Się dostanę na drugi brzeg. Dobra, wyłączam kamerkę. Teraz słuchajcie, mamy nie dotknąć niebieskiego, to będzie chyba łatwiejsze niż myślałam. Słuchajcie, bo tu mamy takie fajne w ogóle, fajne zieleń. Okej. Pierwszy raz nagrywam takie typu filmy. Widziałam, że parę youtuberów w ogóle nagrywa, to też chciałam. O matko! Mogliśmy w wodę. Nie. Endermanów też nie pokonamy bez wody. Ale nie, nie o to nam chodzi. Nie taki był cel filmu. Tak? Tylko nie możemy dotknąć niebieskiego, tak? Jakby lol, to będzie łatwe. Tak, tak, tak. Będzie łatwe bez pokonania endermanów. Upsik. No trochę może się zagalopowałam z tym, że to będzie mega jakieś łatwe, ale no cóż. Nie możemy dotknąć tego niebieskiego kolorku. Bardzo dużo jest niebieskiego w Minecraft w sensie, bo wiecie. Jakby lol. Nie mam tu niebieskiego, aha. Aha. Dobra. Zieleń. O, jakbym nie dotknęła zielonego, to by było dopiero trudne. Dobra, dobra. O matko. Może pójdziemy do tej zacnej jaskini? A, potrzebuję czegoś do jedzenia. Musimy zdobyć to coś. A tego się nie zdobywa, no okej. Jakby ja tego nie widziałam. Czemu one zawsze wybuchają? A! Nie, denerwujące one są. Te moby. Nie chcę te moby.
Dobra. <gasps> Nie! Przegrałam, widzowie, challenge! O, niebieska jest woda! Nie. No i pięknie. Jak mogliśmy przegrać ten challenge? Przecież on był nie do wykonania. Nie! O, widzowie, pa! Mam nadzieję, widzowie, że wymyślicie takie fajne kolory jakieś, bo z zielonym naprawdę będzie trudno. Więc jeśli chcecie, żebym to zrobiła na harcie, to możecie napisać w komentarzu. No i jeśli oczywiście będą otwarte komentarze, jak nie, to na szorcie. No i popatki, moi drodzy, pa!